Wielki Post wprowadza Wielki Tydzień. To jest jeden z fenomenów polskiej kultury. Posty. Polacy pościli ponad 200 dni w roku, a już w Wielkim Tygodniu jedzono tylko w poniedziałek, we wtorek i poszczono aż do śniadania wielkanocnego. Raz Wielki Czwartek. I to oczywiście potrawę bardzo postną. To w tym Wielkim Poście przygotowywano się w sposób też i wizualny, nie tylko poprzez ubiór do tych świąt, ale czyszcząc, szczególnie w Wielkim Tygodniu, poniedziałek, wtorek, Wielki Poniedziałek, Wielki Wtorek, nazwa od wielkich rzeczy, które mają się wydarzyć na koniec tegoż tygodnia. Sprzątano, czyszczono, ale przede wszystkim zdobiono. Zdobiono wnętrza poprzez nową wycinankę, czyli estetyka, w zależności w jakim regionie kraju się znajdziemy, tak będzie cięta inna wycinanka, ale zawsze jest to rózga, kwiat, symbol gałązka, symbol nowego życia. Również zdobiono na zewnątrz chałupy, ale to już był znak przygotowywany na drugi dzień świąt Wielkiej Nocy, żeby móc wiedzieć, w którym domu znajduje się panna na wydaniu. To pucowanie, czyszczenie to tak jak i chrześcijanie czyszczą, pucują swoją duszę, wnętrze poprzez pokutę, no i między innymi też te posty.